Witam Was serdecznie. Jak co już niektórzy wiedzą, zostałem nominowany do akcji Podnieś 10 śmieci. A więc nie zwlekałem. Wsiadłem w samochód, pojechałem w moje stare miejsce. Oczywiście przyjechał ze mną Dominik.
Hej.
No i postaramy się znaleźć trochę śmieciuchów. Na pewno będą. Teraz chwilowo się rozłączę. Jak coś namierzymy, to podniesiemy. Nie będziemy liczyć. Nie musi to być konkretnie 10. A później oczywiście zrobimy nominację kolejnych osób. Oczywiście nie jest to musowe. Jeżeli ktoś nie chce, nie musi. To ma być fajna zabawa, a przy okazji ma zniknąć trochę śmieciuchów. Widzę pierwszą puszkę. Dobrze, że jeszcze nie ma takiej tragedii i nie ma tego śniegu za dużo. A więc ja już ją podejmuję. Mam worek. Co prawda nie wziąłem chwytaka. Chwytak został na warsztacie. Byłem pewien, że jest w bagażniku. Ale jakoś sobie poradzimy. Worek nie chce ze mną współpracować. Kawałek dalej są kolejne dwie butelki. Zaraz je podejmę. Tu jest jedna. O nie, jeszcze jest puszka. Butelka, puszka. I tutaj mam kolejną butelkę. Czekajcie, założę sobie rękawiczkę. Jest butla do wora. O, i szklana butla się znalazła jeszcze. Zobaczcie, jest kolejne do wora. A tu mamy puchę. I tutaj w lesie mamy jeszcze kolejną butelkę. Nie ma tych śmieciorów za dużo, ale to chyba dobrze, nie? I butelka do wora, a my szukamy dalej. Leży kolejna puszka.
Żubr jest wszędzie, a my lecimy dalej. Mhm. Tutaj ktoś się chyba gazem bawił. Puszki po gazie. Jedna, druga. Jakiś coś po mleku chyba. I tu jeszcze jedna. O, i tutaj jeszcze jakiś worek. Też go podejmiemy. Dobra, ja sobie to wyczepię i zaraz zabieramy. Jeszcze po drodze już do samochodu dwie butle przymarznięte. Zabieramy i powoli będziemy kierować się już do auta. No, nazbierało się już trochę tego. Jak jeszcze coś wpadnie, to Wam jeszcze pokażemy. Akcja zakończona powodzeniem. My kierujemy się już w stronę samochodu. Dozbieraliśmy prawie cały worek. Ale bardzo przyjemnie, chociaż dzisiaj zimno i dosyć mroźno. Śmieci się trochę udało nazbierać. I teraz ja chciałbym nominować Wojtka Czyste Giery, Gałgana i Saracena Darka. Zapraszam, abyście się przyłączyli do zabawy. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce, nie może, nie jest to konieczne. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Na razie. Cześć.